Kolejny dzień w Sirmione. Wczoraj były łódki, później mieliśmy iść na spacer, ale ta woda wszystkich tak wymęczyła, że siedzieliśmy na kempingu i żeśmy sobie tam bzdury opowiadali. A dzisiaj, jak co rano z pieskiem, o fajnych okolicznościach przyrody. Przy okazji pokażę Wam może trochę kempingu, jak on wygląda, jest naprawdę fajny, elegancki. Cisza nocna jest pewnie o dwudziestej drugiej, a wszyscy chodzą bardzo wcześnie spać. Jest cichuteńko, nie ma jakichś hałasów, bur. Fakt, że to jeszcze nie jest jakiś duży sezon, ale zestawów jest sporo. Także idziemy już na kemping. Postaram się trochę pofilmować, póki kemping jeszcze trochę śpi, nie? Powoli już tam się ludzie ruszają. Nie chcę tak ostentacyjnie chodzić i kręcić, bo niektórych może to krępować albo przeszkadzać, nie? Także idziemy już na kemping. Tu jest restauracja i markecik. I jest przejście na kemping tą furteczką. I jesteśmy na kempingu. Tu macie basen. Wczoraj trzech z naszej ekipy już tu pływało, bo są morsami. Tam jest wjazd główny i recepcja. A, tam jest gdzieś kamper serwis. Jeszcze tam nie byłem. Byłem dzisiaj tylko z kasetką, ale te punkty do kaset są bliżej kampera. Jest nawet kaplica. O, fajnie usytuowana. A tu cytryny. Już, Hania, idziemy. Już idziemy. O, takie sprzęty też tu stoją. Wielkie. Ze smartami i kładami. O, polski karawaning. Nie, to jest grupa biwakowa. Co, ja pomyliłem logo. I parcelki wyglądają tak, o. Tu jest pierwsza linia. Tu jest druga. Tam są półki takie trochę wyżej wyżwirowane.
Oświetlone wieczorem elegancko. Jest cień od drzew. My stoimy tam w dalszej części na takim miejscu zadrzewionym trochę z łączką. Chodź, Hania. I stoimy wszyscy w kupie. No tu macie zrzut toalety. A tu prysznice i łazienki. Czysto, schludnie, elegancko. Prysznice takie o. Z wieszaczkiem w środku. Idziemy skrótem. Boisko do nogi mamy tu. Muszę walczyć trochę z psem, bo mi gdzieś idzie ona w drugą stronę zupełnie. Mamy dwa zupełnie inne kierunki. Hania! Chodź! O, eleganckie boisko. Tu jest parking dla samochodów, które przyciągnęły przyczepy, jak się nie mieszczą na parceli. A tam, zaczynając od tego Dodge'a, przyczepka, kamper i nasz Bazyl tam na końcu. A tu takie miejsce rekreacyjne. O, Eryk tu grał w badmintona. Jest altanka. Bardzo sympatycznie tu jest. No i też widać jezioro tu. Hello. Smacznego. Hania, gdzie ty już tam idziesz, no? Na darmowe? Nie, chodź. Chodź. A i następnych odwiedzisz pewnie, tak? Oni śpią, chodź, chodź, nie ma nikogo jeszcze. <laughs> Chodź, no się już cieszy. Tu też jeszcze śpią. Wszyscy śpią. Tylko my na wygnaniu. O. Kurczę, wiecie, jak dzisiaj się ta hulajnoga przydała? Normalnie z kasetką oparłem sobie kasetę i pojechałem z tym, jak na wózku. Tak dźwigać te dwadzieścia kilo, taki kawałeczek, to jest jednak wysiłek. O, no także tak stoimy.
No i pogoda się wyklarowała, dwadzieścia sześć stopni. Idziemy teraz z Krzyśkami zwiedzić ten cypel Sirmione. O, Agnieszka gotowa. Hadżi jeszcze odpoczywa przed trasą. A jedna ekipa wyjechała zwiedzać weneckie wyspy. Spotykamy się gdzieś tam jutro. Albo pojutrze. A kolejna ekipa odpoczywa i zostaje na kempingu. I idziemy w peletonie w pochodzie prawie pierwszomajowym.
Ja się zabrałem hulajnogę.
A mówiłem. Będzie tłoczno.
No.
O, jedzie pies w tym. Musimy pomyśleć o takiej przyczepce chyba do roweru. Dla Hadżi.
Piosek. Coś będzie. Eryk, Eryk, chodź. Jak ty chcesz? Tu jest mamy smaki. To będzie wszystkie jednakowe, nie?
Mała pauza. Na lody, o, o, o.
Jaki smak? Czekolada.
Jak będziemy sobie kupować później, to wezmę jakieś inne spróbuję, ale chciałem spróbować takiego.
Ale ty, lody, lody. <laughs> Doszliśmy do zamku. Cedro, Cedro.
Lemoniadą. A płynie setny
Troszkę tłoczno się robi.
Uwaga, uwaga, Tadu. Mama, mama.
Jest. I się chodzi takimi uliczkami fajnymi.
<laughs> Oho, już tam dostała.
Nie,
No kurwa nie będzie chciała wyjść.
nie,
Hmm?
Nie chcesz wyjść? <laughs> Dostała. Dzień dobry, dziadu.
Oni poszli do przodu?
Tak.
I idziemy dalej. Duże ryby.
To co się dzieje w wodzie.
Hello.
Hello.
Ponoć bardzo fajne, jest
Chciałbym wam powiedzieć, że już widać cel naszego dreptania. Nie ma śmietników.
Czuć tutaj wyraźnie zapach taki jak na termach węgierskich. Bo tu podobno gdzieś z tych term chyba wybija woda ciepła, ale nie możemy namierzyć, czy to tu. Także tu przez środek idzie taka krecha. O. Idziemy na ten teren archeologiczny. I taką fajną dróżką idziemy do kasy biletowej. Jeszcze z pięćset metrów mamy. Hehe. Park imienia Marii Callas. A Maria Callas miała żółtą willę i widzę, że tu jest jakaś żółta willa. I czy to jest ta willa, w której spędzała wakacje? No zobaczymy. Bo nie sprawdzałem tego w internecie, ale jest żółta willa. No. Czyli to jest willa Marii Callas. Ekspozycja z wykopalisk. Mozaiki ścienne, podłogowe. A tak wyglądała ta willa. Właściciel był politykiem. Tłumaczy wielkość. To, że był politykiem, tłumaczy wielkość tego. Musiał być bogaty. Elementy tarczy. Ostrza. To jest ekspozycja połączona z tym, co znaleźli pewnie w okolicach zamku. I na samym półwyspie. A tu mamy makietę, jak wyglądało to. A nie, to jest teraźniejszy stan chyba raczej.
Wejście kosztuje osiem euro. Do osiemnastego roku dzieci nie płacą. Płaczą. Płacą. Nasuwa się od razu pytanie.
Ała.
Czemu nie wziąłem drona?
No, to jest pytanie.
Weź Subaru od Tomka przyjedź po mnie. Ja nie widzę. Erik, zostajesz ze mną?
Mhm. I hulajnoga.
To jest ta plaża Jamajka z tymi płytami takimi? Chyba. I figowiec na dzikusa se rośnie. Idziemy dalej na wykopaliska. Wczoraj widzieliśmy je z motorówki. To w ogóle jakaś historia jest, że w piętnastym wieku to tu ludzie to jakoś zniszczyli tą willę. Tego to się nazywa teraz grota. Ale to tak naprawdę to był dom, nie? A oni to jakoś, nie wiem. Nie mogłem doczytać tego, musicie sami posprawdzać historię tej groty. Wycieczka idzie. No nie jesteśmy tu jedyną ekipą filmową. <laughs> Jakąś reklamówkę kręcą. Ale nas to nie interesi. Ruiny, a w tle dwie łódki uchodźców. To są łódki turystyczne, ale pierwszy rzut oka to przypominają, jakby wieźli hurtowo uchodźców.
No. No takie typowo takie łódki, nie? Jak odchodzi.
Desantówki. No i tu piękne łuki.
Tą część widzieliśmy z wody wczoraj. Kapitalnie to wygląda. I jezioro Garda. No, odpocząć na plaży, na leżaczkach i dalej zwiedzać. A tu jest kolejka do toalety. A moi siedzą tam na kawie. I wyszliśmy z plaży Jamajka. I teraz dołem pójdziemy, ile się da, taką właśnie ścieżką przez gaj oliwny. Tędy sympatycznie jest wrócić chyba niż tam górą po tych asfaltach. Ale i tak będziemy musieli iść tam przez miasto. Eryk wysnuł teorię, że na Wielkanoc strzelają z tej armaty prosto w dzwon. <laughs> Dobry jest, nie? Ale ładne kwiatki tutaj są. Idziemy zobaczyć, nie? Ania nie wejdzie. Poczeka z psem.
Ostatni mięczak by hamował.
No właśnie, a ten hamulec wcale nie działa.
<laughs> Nie no, Krzysztof jest taki posłuszny, że kazałaś mu pojechać i pojechał.
Dobrze, że nie zarób. Ty, patrz co zrobił!
<laughs> Odbił się tu od murka.
Patrz co zrobił!
Zobacz. <laughs> No i pojechał. I Krzysztofa tyle widzieli. No.
On już, on już obiera ziemniaki na kempingu.
On już nie pyta, ziemniaki obiera. Co wy z tymi ziemniakami znowu, no?
Ty, ej, patrz, jest ślad jego.
Bo Tomek mówił, że ja.
Ej, jest ślad jak hamował, ty.
<laughs> Za Tomkiem knedle chodzą.
Pa. Powiem tyle. To były schody. Chyba zjechał po schodach.
Nie ma go.
Szukajmy go w tych krzokach.
<laughs> Nie ma go.
No tak zjechał.
Idziemy powolutku już do kamperków.
O jest!
O jest, Krzysztof. <laughs> W chychach.
Zatrzymał się na stopie?
Nie zatrzymałeś się na stopie?
Gdzie ty to jechał?
No i jak zwykle. Kolejka do serwisu. Z pięć aut przede mną jest do serwisu. Do jedenastej musimy opuścić kemping. No nie wiem. Zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym.
Ogarnęliśmy się.
Działa wszystko. Tablet żyje.
To dobrze.
Jakoś tutaj tak na winkielku, a to ci sami cały czas. A to się jakoś szczytuje, czy jak?
Co?
Pani idzie? Czy tak coś się szczytuje? Nie.
Nie, nie.
Czasami to zamykają tam ten szlaban, czasami otwarty.
I wyjeżdżamy z kempingu.